Dzień dobry, nazywam się Bartosz Wójcik, a to jest Stach TV. Dzisiaj w studiu mamy wyjątkowych gości, uczestników czwartej edycji konkursu Złote Szkoły NBP. Mikołaj Błaszko, Maciej Koszołko, Maja Twarowska, Ewa Lewczuk, a także Julię Bernatkiewicz. Mam do Was kilka pytań. Dlaczego warto było wziąć udział w konkursie Złote Szkoły NBP?
Przede wszystkim udział w konkursie dał nam dużo motywacji do podejmowania dalszych działań i prac nad innymi projektami. Spędziliśmy razem bardzo ciekawy czas, nauczyliśmy się dużo rzeczy związanych z historią naszego kraju, ale i również dowiedzieliśmy się, co dzieje się w nim aktualnie. Zobaczyliśmy kolekcję monet i banknotów, która pokazała nam, jak zmieniała się historia. Projekt też dał nam na pewno dużo cierpliwości, dlatego warto było wziąć w nim udział i jak najbardziej polecamy innym szkołom wzięcie w nim udziału.
Dziękuję za odpowiedź. Czego się nauczyliście i co uważacie za najważniejsze?
Nauczyliśmy się, że nie da się dobrze wykonać jakiegoś projektu bez prób i błędów oraz zgrzytów i nieporozumień. Występy w klasach nagrywaliśmy na kilka różnych sposobów i kilkoma kamerami. Mogliśmy zaangażować profesjonalistów, jednak nie poszliśmy na łatwiznę i zrobiliśmy to sami najlepiej, jak umieliśmy, bo przecież kto nie próbuje, ten nie popełnia błędów i może się na nich uczyć. Były momenty, w których nie było łatwo, ale ostatecznie cały projekt robiliśmy z uśmiechem na twarzy i wiarą w nasz pomysł. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana.
Dziękuję za odpowiedź. Czy polecacie innym szkołom udział w projekcie Złote Szkoły NBP?
Tak, polecamy ten projekt każdej szkole, ponieważ jest to niesamowita zabawa, ale również integracja poszczególnych klas. I przede wszystkim ten projekt dał nam ogromną satysfakcję z podjętych przez nas decyzji i ukończenia ich. Również byłoby to niemożliwe bez pomocy naszych wspaniałych nauczycieli.
A na koniec niespodzianka. Okazuje się, że udział w projekcie Złote Szkoły NBP nauczył nas czegoś więcej, a mianowicie, że zawsze należy finalizować swoje sprawy i nie poddawać się wbrew przeciwnościom losu. Chodzi tutaj o monety. Julii Bernatkiewicz, której nie udało się w tamtym czasie wydrukować ze względu na złośliwość rzeczy martwych, a mianowicie drukarki 3D, która w strategicznym momencie odmówiła współpracy. My jednak tak wkręciliśmy się w projekt, że postanowiliśmy dokończyć to, co zaczęliśmy, nawet po jego zakończeniu. Kiedy drukarka 3D odzyskała moc, powstała moneta z wizerunkiem patrona naszego liceum, Stanisława Staszica, którą dzisiaj z dumą prezentujemy.
Dziękuję za wypowiedź. Można powiedzieć, że konkurs ten dał naszym uczestnikom wiele radości, a także nowych doświadczeń. Dziękuję za uwagę. To był Bartosz Wójcik z Stach TV.